Hi, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Wiadomości z ostatniej ręki, wczorajsze, tutaj widziałam dziewczyna, bo dzisiaj widziałam, ale wczoraj dodała chyba, filmik na temat tego, że w USA wysyłają listy do ludzi, że będzie wojna. Więc tylko, jak to się mówi, lada dzień, tylko odliczać tylko dni, że ta wojna po prostu będzie w USA. Jak będzie tam, to będzie też w pozostałych miejscach tak samo na pewno. Na pewno oczywiście w Polsce by tak nie było, żeby nam oznajmili, bo wtedy ludzie by powyjeżdżali, ale też z drugiej strony może by dali taką informację. Wiem, że jedna dziewczyna miała właśnie kiedyś jakąś wizję, tam jeszcze nie przesłuchałam tego ogólnie, że właśnie miała New York, New York, New York, że właśnie była ta wizja, coś tam się wydarzy, że tak powiem. Moja koleżanka miała wizję, gdzie ona nigdy wizji żadnej w ogóle nie miała. Miała wizję grzyba atomowego, idącego człowieka w ogniu, liczbę 12 oraz jeszcze miała płonącą ziemię. Więc uważam, że to jest wizja, która pokazuje, co się stanie. Nie wiem, czy to był człowiek jakby antychryst, czy po prostu może Pan Jezus, nie wiem. Ale wiem, że Bóg przypomniał mi teraz w niedzielę też wizję, którą ja miałam, a ja wizji bardzo rzadko miałam, miałam tylko chyba dwie wizje w życiu. Jedna wizja to właśnie była taka, że widziałam Jezusa na tronie, Boga na tronie i po prostu jak zamykałam oczy i widziałam dalej, to po prostu otwierałam i widziałam normalnie Boga, który siedzi na tronie, od niego biła jasność, to zrozumiałam, o co w tym chodzi, o co w tym chodzi, Pana Boga pytam i okazało się, że Bóg powiedział, to ja siedzę na tronie. I to nie było do mnie w tym momencie, to było w momencie do Kościoła, że to On siedzi na tronie, a nie ty. Nie ja, nie ty, tylko On siedzi na tronie. Więc daj Mu ten tron, by to On na nim panował, bo jak nie będzie panował, to będzie kaplica. Druga rzecz, druga wizja, kiedy wstałam samego rana, piątej ileś, idąc do łazienki, to było takie naprawdę, to było bardzo, to było Boże. Mówię wam, bo takich rzeczy ja bym sama sobie nie wymyśliła, że po prostu miałam taką wizję, że szłam po prostu do tej łazienki, ale nie, że do łazienki szłam, tylko taką wizję miałam w czasie, kiedy szłam do tej łazienki, że widziałam po prostu, jak Bóg chciał mnie wykorzystać na swoją chwałę, kiedyś już tak raz było, że chciał, żebym właśnie modliła się na językach, ale też, żebym mogła po prostu być wykorzystana przez Niego i żeby mu się poddać w końcu. Znaczy w końcu, no żeby, wiecie, jak to czasami jest tak, że każdy, a to nie Bóg, a to nie, a to tamto, a Boże, a może ja jednak tego nie zrobię, ale żeby poddać się Mu, to tak stricte, ja to miałam chyba w życiu z 2-3 razy. Tak po prostu, że Bóg wykorzystał moje ciało, żebym mogła powiedzieć coś, co On chce, tak jak czasami jest w tych właśnie takich proroczych rzeczach, typu jak Ezechiel, Jeremiasz, Izajasz, oni po prostu byli wykorzystani, że Bóg po prostu tak przez nich mówił, że ten duch po prostu działał przez nich i że byli poddani. Miałam tak kilka razy w życiu, w różnych sytuacjach. Raz, że gdzieś jechałam, raz gdzieś poszłam, raz coś mówiłam, naprawdę, i później nawet tego nie pamiętałam i wiedziałam, że to było takie Boże namacalne przez Ducha Świętego, że głowa mała. I w tej wizji było tak, że po prostu poszłam i wiedziałam, tylko mówię, Boże, wykorzystaj mnie tak, żebym ja nie wiedziała, żebym ja po prostu tego jakby nie pamiętała, żebym była poddana, żebym nie musiała być taka, wiecie, że po prostu walczę z tym. I naraz stałam za moim domem i patrzę w niebo i leci rakieta. I wam o tym mówiłam kiedyś, tą wizję, co miałam. I leciała rakieta i po prostu powiedziałam tylko pokutujcie. I to wszystko. I skończyła się ta wizja. I ja teraz, będąc w niedzielę, słuchajcie, będąc teraz w niedzielę, to was nie chcę straszyć, ale byłam i jakiś czas temu, 2 tygodnie temu i teraz, tłumaczyłam mojemu koledze, który jest z Afryki, to, co mówi nasz pastor po prostu po angielsku. Nie jestem taka dobra w tym angielskim, by cośkolwiek tam po prostu, wiecie, robić. Ale tyle, co mogłam powiedzieć, to, co tam zrozumiałam, to, co przekazałam w jakiś tamkolwiek swój sposób, on to uważam zrozumiał i tak samo, no, zrozumiał po prostu to, co mówiłam. Jakoś kali chcieć, kali mieć, ale jakoś tak w miarę jasno, że tam oczywiście tłumacz tak samo w internecie, w Google i dał radę. Ale wiem, że sama bym do tego nigdy nie poszła, bo po prostu, bo to nie jest dla mnie. I nawet kiedyś też miałam wcześniejszy sen, że śniło mi się, że tłumaczyłam po prostu, wiedziałam, co ten koleś mówi po słowacku i tłumaczyłam po prostu, co on mówi i wtedy tłumaczyłam po prostu po polsku. Takiej sytuacji jeszcze nie miałam, czy będę miała, nie wiem. Wiem, że po prostu ja wszystko rozumiałam. I wiem to, że jeżeli to się wydarzyło, odczułam, że to jest ten moment właśnie tej mojej wizji, że ona się teraz spełniła, że zostałam wykorzystana, że Bóg wykorzystał moje ciało, moje mówienie w ogóle na jego chwałę. To pamiętacie, co było po tym? Było po tym rakieta, która szła czarna, normalnie rakieta w moją po prostu twarz, którą widziałam. Nie walnęła we mnie, nic takiego się nie wydarzyło, jakaś tam wojna po prostu była. Wiem tylko, że było pokutujcie i że już zbliża się naprawdę, uważam chyba, wojna. A kiedyś jeszcze sen miałam taki, że mówiłam wam to ostatnio, to było ostatnio, to było gdzieś tak z pół roku temu. Wiecie, że u mnie tak jest, że pół roku temu i dopiero po jakimś czasie dopiero rozumiem, o co w tym wszystkim chodzi. Tak jak było z wojną z Ukrainą, co wtedy dał Bóg mi sen i to się spełniło pół roku później z tą wojną, że ta wojna po prostu była.
Ale o tym mówiłam już wiele razy w filmikach, ale też filmik jest wojna. Skąd wiedziałam, że jest wojna, będzie wojna między Rosją a Ukrainą? Tam sobie zobaczcie, wpiszcie sobie wtedy, jakby, gdybyście chcieli tam wiadomo poszukać. I miałam taki ostatnio sen, nie wiem, czy wam to też powiedziałam o tym śnie, że był taki grzyb atomowy. Widziałam, po prostu wyszłam do mojego tutaj męża, byłam to w moim miejscu zamieszkania, wtedy wyszłam na dwór i z oddali widziałam po prostu taką bombę, jakby normalnie wybuchła, taki grzyb atomowy po prostu się zrobił, taki pomarańczowo, taki czarny mega. I kiedy ta bomba leciała, jakby ten odruch takiej bomby leciał, ja już wiedziałam, że już jest koniec i położyłam się tylko i powiedziałam w tym śnie: Boże, zabierz tylko moją duszę. Położyłam się i taki tylko był podmuch i ja wstałam. O, co się dzieje, o co chodzi? Więc albo będzie fałszywa wojna, w sensie fałszywy wybuch, chociaż go widziałam naocznie, albo taka będzie bomba, która tutaj nas nie dotknie, bynajmniej mnie nie dotknie, w tym miejscu, w którym tutaj ja jestem. Wtedy mój mąż pakował samochód gdzieś, nie wiem dlaczego, gdzie, czy gdzieś my wyjeżdżaliśmy, czy coś, nie wiem, co się tam wydarzało, że gdzieś tam pakowaliśmy samochód, a moja wtedy córka, pamiętam, malowała. I tak też ogólnie było. Taka podobna sytuacja była, że pewnego dnia moja córka malowała sobie w pokoju swoim. Tak samo też było w tym śnie. Mój mąż tutaj ustawił samochód i pakował gdzieś, otwierał bagażnik i że coś tam miało być do spania, czy ktoś tam, moja córka chciała z moim mężem tam, żeby po prostu pójść. Ona chciała sobie taką zrobić taką wakację, spać sobie w samochodzie. Ale do tego oczywiście nie doszło, bo było za zimno. I w tym momencie, słuchajcie, było wtedy, pamiętacie, takie drony, co były w Bułgarii, które wtedy wybuchły, 3 drony, które się rozwaliły od Turcji. Także powiem wam, dzieje się bardzo dużo. Bądźmy naprawdę czujni. Ja kiedyś, jak mówiłam wam jakiś czas temu, że czułam, to było 2 może miesiące temu, czułam bardzo namacalnie USA, żeby się o niej modlić. I wiem, że po prostu już jest ten czas, że Bóg naprawdę po prostu już ma dość. I też tak samo chce, żeby po prostu ludzie już mogli być otwarci i naprawdę mogli do Niego przyjść. Ale co teraz mi jeszcze tak samo Bóg mi właśnie przypomina, dzięki Ci, Panie Boże, to jest sen kobiety z 2018 roku. Na kanale faceta, ja wam linka zostawię, tam sobie posłuchajcie, czyta ten sen, po prostu to jest naprawdę Boży taki sen, że ja, głowa mała normalnie. I mówi, czyta jakieś tam kobiety, czyta, i mówi, to ten, co przewidział, że Trump będzie postrzelony w prawe ucho. Może tam go kojarzycie. I tak się potem stało 3 miesiące później. Że mówiła, jak widziała, że była sprawa sądowa. To było, słuchajcie, w 2018 roku.
Prawie 6 lat temu. Widziała, była po prostu w śnie, w tym śnie, że była jako osoba, która pisze, jak jest sąd. I jest oskarżyciel i jest obrońca. I ona to wszystko widziała, tam opowiada, jak to wyglądało, jak byli ubrani ci ludzie, że był obrońcą był Jezus, aniołowie święci, a szatan był jako ten oskarżyciel. I tam, że jak on wstał, sąd idzie, to Bóg wiadomo, że szedł, to pokłońcie się, to diabeł nawet się nie pokłonił, ni nic. I co jest najlepsze, to to, że po prostu powiem wam, i co, słuchajcie, jest najlepsze, to to, że Bóg, to mówię, 2018 rok, Bóg w tamtym momencie na prośbę swoich świętych wysłuchał ich, że było wtedy właśnie opóźnienie. Opóźnienie, że nie było pochwycenia, gdzie dużo osób mówiło, że w tym czasie będzie pochwycenie, ale Bóg ze względu na nich zlitował się i właśnie powiedział, że będzie opóźnienie. I w tym sądzie, jak ona to właśnie czytała, opowiadała, że Jezus po prostu się za nami stawił, słuchajcie. To jest coś pięknego, On się za nami wstawia, a diabeł cały czas chce i próbuje, aby naprawdę ludzie po prostu do niego po prostu wyprasza sobie różne sytuacje różnych ludzi, by właśnie ich zgnębić, zgnoić i w ogóle, żeby byli jeszcze ich. I dzisiaj też miałam sen, wam też powiem, dzisiaj też miałam bardzo obrazowy sen. Nie do końca jeszcze go rozumiem, ale już mniej więcej wiem, o co chodzi mniej więcej. I powiem wam, no, że to był taki piękny sen, że powiedział, że to było w 2018 roku i że wtedy jeszcze dał szansę, by się ludzie nawrócili, ale mamy 2024, 26 sierpnia. Dzisiaj 26 sierpnia jest. Więc powiem wam tak, to było dawno opóźnienie temu. Bóg jeszcze pozwolił zrobić opóźnienie, a jak wam powiedziałam kiedyś, teraz już nie będzie opóźnienia. I to nie jest nawet dla nas chrześcijan, bo my już wiemy to, my oczekujemy tego. To jest dla ludzi, którzy się jeszcze nie nawrócili i którzy jeszcze cały czas myślą, że mogą sobie właśnie tu jakby pobłażeć. I ona mówiła naprawdę takie cudowne tam rzeczy były po prostu, że ja byłam normalnie zszokowana. Naprawdę. I powiem wam, to było takie bardzo podnoszące, że naprawdę Jezus za nami się stawia. I to, co właśnie ja wczoraj słuchałam, bo to było wczoraj, czy przedwczoraj, z nami się stawia. Ja 2 chyba dni temu właśnie dzisiaj miałam sen, że wy jesteście taką stałą grupą ludzi, z którą tu właśnie teraz rozmawiam. Do was mówię, wysłuchacie, komentujecie, tam może udostępniacie, fajnie by było dla kogoś, gdyby ktoś tam chciał posłuchać, nie wiem, lajkujecie cokolwiek, żeby też właśnie algorytmy YouTube'a widziały, że to jest bardzo potrzebne dla was i dla innych ludzi. Ale miałam sen, w którym te grono osób już wiedziało co i jak. Te grono osób już, słuchajcie, wiedziało co i jak. I teraz wiem chyba, co dotyczy ten sen. O Boniu.
Zawsze jak opowiadam sny, to Bóg dopiero daje mi jakieś rozjaśnienie komuś, jak mówię coś. To jest to, że my już swoją rzecz zrobiliśmy, opowiedzieliśmy. Ja może powiem swój sen. Że była to grupa starych osób, tak jak my, takie wygi, że tak powiem. Wiemy co i jak, o pochwyceniu już jesteśmy gotowi na to, idziemy tam i w ogóle i wszystko. Ale była nowa grupa ludzi. Wy już wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co już chodzi. Więc głoście to dalej innym, żeby inni też nie stali, tylko głoście dalej, by wzrastało poznanie. I przyszły nowe osoby, nowe, kompletnie takie no zielone, że tak powiem, które młode osoby, więc to były takie jakby no zielone osoby, tak? Które nic nie wiedziały. I ja zaczęłam im tłumaczyć. I pewien tak, i był taki chłopak, który był pastorem i był gejem. I mówi, wiesz co, no ale ja jestem gejem. Ale tak potrzebuję miłości, to jest takie to, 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 tamto, to, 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 tamto i w ogóle i wszystko. Ja tak tylko tak na niego tylko patrzę i się uśmiecham po prostu do niego i w ogóle. Powiem wam, nie wiedziałam, nawet nic nie powiedziałam, ale odezwała się pewna bardzo fajna osoba z mojego otoczenia, która powiedziała do tego człowieka, Słowo Boże powiedziała w tym śnie, jeżeli nie oddacie wszystkiego, czyli że jeżeli pożądliwości ciała będą dla was ważniejsze niż Bóg, nie jesteście mnie godni. Czyli, że jeżeli, zobaczcie, znam przykłady wielu osób, które były bardzo zakochane w innych osobach. Znam tak samo przykłady osób homoseksualnych, gdzie naprawdę były zakochane, ale kiedy Bóg ich dotknął, one zrozumiały, że to nie było od Boga i że musiały to zostawić. Da się z tego wyjść. Da się z tego wyjść. I w tym momencie skończył się oczywiście ten sen i teraz doszło do mnie, że to oznacza, że my już wszystko wiemy, ale przyjdą nowe osoby i te inne osoby, które tu zostaną, będą dalej im tłumaczyły to, co my już dawno mówiliśmy. Bo ja, słuchajcie, nic już nie powiedziałam, bo ja już powiedziałam wszystko. Ja już swoje zrobiłam. Ale ta osoba powiedziała tej osobie, temu pastorowi, ala pastorowi, który był młodym pastorem i który był gejem, że po prostu musimy oddać wszystko. Nasze pożądliwości, nasze umartwianie ciała jest bardzo ważne. I wiecie co? I przyszło mi od razu na myśl też taka rzecz. Za co umarł Jezus? Czy my zdajemy sobie sprawę, że za te pożądliwości ciała, za te grzechy, które robimy, Jezus poniósł prawdziwą śmierć na krzyżu? Czy my sobie zdajemy sprawę, że ktoś za to umarł? Wiem, co mówię sama tak samo do siebie. Mam grzechy, ciągną mnie te grzechy, jak każdego ciągną do różnych rzeczy, sytuacji.
Ale co musi wygrać? Jezus. Jeżeli Go naprawdę kochasz, to to wygra. Musimy do Niego przyjść. Kiedy to wygra? Kiedy będziesz z Nim spędzał czas. Inaczej to nie wygra. Więc powiem wam, dla mnie to było bardzo mocno znaczące, że Bóg za takie coś umarł, że ludzie po prostu sobie robią z tego byle co. Musimy sobie zdać sprawę, że te pożądliwości, nie wiem jak to wam wytłumaczyć, żeby to bardziej tak było zrozumiale, bo ja wiem, o co mi chodzi dokładnie, no. Że po prostu Jezus umarł za każdy twój grzech. Zdaj sobie z tego sprawę, że to nie jest zabawa. Że On naprawdę chce, abyś po prostu ty mógł w końcu zrozumieć to i przestał to robić. Przestała to robić, co robisz. Czas w końcu naprawdę iść w woli Bożej. Czas w końcu ogarnąć się i po prostu być blisko Boga. Więc wiem, że to było pokazane dla mnie osobiście z tym gejem, ewidentnie z gejem, że naprawdę ten człowiek musi zostawić tą pożądliwość ciała, bo to jest tylko pożądliwość ciała, i by po prostu w Pana Boga uwierzyć. Jeżeli tego nie zrobi, to tak naprawdę nie uwierzy w Niego. To nie jest miłość, to nie jest po prostu, to jest totalna katastrofa. Bycie pastorem i bycie gejem. No szok. Także bardzo Was proszę, bądźmy czujni. To, co się teraz dzieje na świecie, naprawdę jest bardzo kulminacyjne. Wiem, że jak widziałam tę bombę atomową, to coś to po prostu znaczy. I on naprawdę się wydarzy, czy tego chcemy, czy nie. Wiem, że ludzie przez to będą uciekać, będą uciekać. Nie dotknie to wszystkich. Będzie ta bomba wpuszczona na pewno. Wiadomo, zawsze bardziej ogólnie oni walczą, żeby to było na jakieś stolice państwa, różnych państw, ale zawsze może to zaczynać się z jakiejś tam oczywiście strony, więc jak zacznie się tam, to zacznie się tu i zacznie się wszędzie. Więc naprawdę my mamy stąd iść. Ale czy jesteś pewny, że idziesz? To są takie, słuchajcie, chwilowe tutaj kilka, bo już nie będę rozdzielała na różne filmy, bo wiadomo, czasami mogą i wiadomo, różnie to może być. Może już nie być internetu, może nie być po prostu naprawdę internetu i to już nie zobaczycie sobie nic, bo do tego tak samo dojdzie. Jak film mówiłam, kiedyś oglądałam ten film, to naprawdę tak było, że po prostu tam było, że nie było w ogóle kontaktu, nie było komunikacji, nikt nie wiedział, co się w ogóle dzieje, więc ja wam mówię, co się będzie działo.
Wszyscy o tym wiecie. Wiem, że tak samo niektóre osoby jakby zapisują sobie te różne rzeczy. A najważniejsze też było tutaj tak samo to, że dogadałam też z koleżanką o tym, że co z tego, że dostali oni listy, żeby oni tam, że tak powiem, mają się, że będą wiedzieli, że będzie wojna. Dlatego widzicie, Bóg do mnie nie powiedział, że mam robić jakiekolwiek zapasy. Bo jak będzie wojna, to i tak to wszystko zostanie zniszczone. Więc po co robić te zapasy? Oczywiście, jak Bóg tobie powiedział, rób zapasy, to je rób. A jeżeli nie powiedział, to ja nie robię. Ja tylko robię tak, jak robię, tak jak standardowo. Pierwszy raz robię sobie weki, po prostu bo sobie robię. Bo chcę zobaczyć, jak to mi w ogóle wyjdzie i to jest dla mnie coś fajnego, nowego. Nie wiem, ile to będzie jeszcze, ile tu jeszcze będziemy czasu i w ogóle, ale po prostu chcę, żeby tam była, bo jest i marchewka, jakaś tam cebula, jakieś buraczki właśnie tam dzisiaj sobie też sam wyciągnęłam i w ogóle coś tam będę wiadomo robiła. Ale powiem wam naprawdę, ja wierzę w to, że nas tu nie będzie. I tutaj ostatnio tak samo też pisałam z taką, w ogóle, że jeden koleś w ogóle mówi, że w ogóle nie będzie pochwycenia. To dla mnie jest totalna katastrofa, gdzie Bóg mówi, że nas ocali z tego gniewu. No to mówi Biblia. <laughs> Mówiła, że to nie jest w ogóle biblijne, no ale to w takim razie werset by sobie tak wessane z palca, bez sensu. Także powiem wam, to chciałam po prostu wam przedstawić. Bardzo ważna rzecz, co się dzieje teraz. Postawili tak samo też, słuchajcie, posąg chyba w Meksyku, czy gdzieś w Teksasie postawili posąg małpiego człowieka, czyli wielki człowiek, ale głowa w kształcie małpy. Powiem wam naprawdę, że dzieją się takie rzeczy, że głowa mała. Naprawdę. I musimy zdać sobie z tego sprawę naprawdę, że jest to bardzo blisko i ludzie sobie dalej z tego nie zdają sprawę. Dzisiaj, słuchajcie, jechałam sobie tak, naprawdę coraz bardziej widzę i jadę nawet sobie samochodem i mówię tak. Dzisiaj właśnie jechałam, mówiłam mojej siostrze, jak jechałyśmy razem, że centralnie jechałyśmy i mówię tak, patrz, teraz ludzie sobie chodzą i jest spokój. A za chwilę, jak to będzie wyglądało, jak oni, ludzie, będzie chaos, ludzie będą biegać wokół, wszędzie będą szukać wszystkich. I ich nie znajdą. To jest totalna katastrofa. To się wydarzy, słuchajcie, to się naprawdę wydarzy. Ja nie chcę tego mimo wszystko zobaczyć, ale tak dzisiaj, wiecie, słoneczny był dzień i potem patrzę, wieczorem jadę, taki powoli zachód słońca, a jednak wszystko, mimo wszystko widzę, jak to będzie wyglądało. To będzie katastrofa. Módlmy się, słuchajcie, czuwajmy. Módlmy się i bliżej do Pana Boga przychodźmy. Amen. Do zobaczenia później.